Wyspowa zabudowa kominka, ach, marzenie niejednego klienta. Ale jak ją wykonać prawidłowo? Jak zachwycić nią przyszłego użytkownika? Właśnie tego dowiesz się z dzisiejszego filmu i być może to Ty zostaniesz profesjonalnym partnerem firmy Stabica. Do wykonania naszej instalacji użyjemy podstawowych narzędzi ogólnobudowlanych, a będą nimi mieszadło, piła ręczna, paca do gładzi, taśma do folii zabezpieczającej, szpachelka, poziomica, miara zwijana i kątownik, nożyk do cięcia, pędzle, młotek, wiadro. A oto grupa sprawdzonych produktów systemu Stabica, które nie tylko zapewnią nam przyjazną pracę, ale także bezpieczną i wytrzymałą, ciepłą zabudowę. A oczywiście głównym bohaterem prac będą lekkie, niepalne i bezwłókniste panele kominkowe Stabica LC600. Jesteśmy gotowi? To możemy zaczynać! Gdy nasz wkład kominkowy znajduje się w docelowym miejscu, podłączamy przewód do lotu powietrza zgodnie z instrukcją producenta urządzenia. Teraz należy zdemontować drzwiczki frontowe, by nie narazić ich na ewentualne uszkodzenia. Na urządzenie montujemy metalową podstawkę, a na nią krążki akumulacyjne. Kontynuujemy ich montaż naprzemiennie, raz podstawka, a raz krążek do żądanej wysokości. Dodatkowe boczne płyty akumulacyjne montujemy na wcześniej powieszonych zawiesiach dostarczonych wraz z płytami przez producenta. Tak przygotowany wkład kominkowy podłączamy do komina dymową rurą stalową. Następnie za pomocą adaptera łączymy ją z izolowanym kominem Dualinox od Poujoulat. Możemy zająć się zabudową. Pierwszym krokiem jest wymierzenie krawędzi jej obrysu.
Teraz do wewnętrznej, skrajnej linii obrysu przyklejamy za pomocą wysokotemperaturowego kleju Stabica LCHT Glue pierwszy element, który ustabilizuje konstrukcję zabudowy. Powtarzamy te czynności przy krawędziach bocznych i z tyłu. Jeżeli masz możliwość, to przytwierdź elementy wzmacniające do podłogi za pomocą kołków Stabica TD. Teraz zdejmujemy frontowe wymiary wkładu kominkowego i nanosimy je na płytę Stabica LC600. A teraz posłuchajmy porady od instalatora.
Pamiętaj o zachowaniu odpowiednich przestrzeni dylatacyjnych wokół wkładu, gdyż pod wpływem temperatury kominek może się rozszerzyć, co może doprowadzić do uszkodzenia komory.
Wycinamy kształt na drzwiczki frontowe w obu panelach czołowych. Mieszamy klej wysokotemperaturowy od Stabica, nanosimy go w miejsce płyty czołowej oraz na jej dolną krawędź. Nakładamy warstwę kleju pod boczny panel, także pod jego dolną krawędź oraz w miejscu łączenia obu płyt zabudowy. Skręcamy je ze sobą wkrętami Stabica Fix 50. Czas na kolejną poradę.
Pamiętaj, że przy łączeniu płyt czołowych zabudowy kominka z płytą boczną bardzo ważne jest, aby wzmocnić to pasem wzmacniającym, gdyż miejsce łączenia płyt czołowych jest bardzo wrażliwe na pęknięcia.
W miejscu łączenia obu płyt mocujemy pas wzmacniający przy pomocy kleju i wkrętów. Taki sam element wzmocnienia montujemy po drugiej stronie pierwszej płyty czołowej i przykręcamy. Obie płyty przykręcamy do naszych elementów obrysowych tworzących podstawę. Na pasy wzmacniające front nanosimy klej. Smarujemy nim także drugą płytę czołową i umieszczamy w docelowym miejscu. Przy pomocy Stabica Fix, czyli naszych specjalnych wkrętów, łączymy ją z płytą boczną i wspornikiem.
Z drugiej strony zabudowy analogicznie nanosimy klej pod płytę boczną, krawędź płyty frontowej i miejsce łączeń na panelu bocznym. Skręcamy z podstawą, płytą frontową i wspornikiem. Teraz kleimy pasy wzmacniające na tylne łączenie płyt i przykręcamy je od zewnętrznych stron. Nanosimy HT Glue w miejscach łączenia bocznych ścian zabudowy z tylnym panelem oraz na posadzkę, gdzie zostanie osadzony. Miejsca łączeń na płycie tylnej także traktujemy klejem. Montujemy panel i przykręcamy. Teraz, by zapewnić konstrukcji stabilność i wytrzymałość, montujemy poziomy pas wzmacniający łączenia tylnych płyt i przykręcamy go fiksami. Tę samą czynność powtarzamy, by wzmocnić boczne łączenia pięter zabudowy. Tylną płytą zamykamy dolną część zabudowy, pamiętając o naniesieniu kleju montażowego na miejsca styku. Skręcamy z płytami bocznymi i pasem wzmacniającym. Nakładamy klej na boczny element wzmacniający i górną płytę ściany zabudowy.
Jaką wskazówkę ma dla nas instalator?
Używając wkrętów Fix 50 od Stabica, pamiętaj o tym, aby nie przykręcić ich zbyt mocno, gdyż można uszkodzić powierzchnię płyty. Po prostu rób to z wyczuciem.
Analogicznie z drugiej strony klej, płyta i wkręty. Teraz montujemy pas wzmacniający drugie piętro naszej zabudowy. Przyklejamy go od wewnętrznej strony, a przykręcamy od zewnętrznej. Powtarzamy tę czynność w każdym z narożników konstrukcji. Teraz montujemy płytę wzmacniającą frontową część zabudowy. Mądrość instalatora?
Klej LCHT Glue należy najpierw nanieść, a potem rozprowadzić cienką i równomierną warstwę.
Standardowo płytę traktujemy klejem i przykręcamy fiksami. Tak samo postępujemy z drugim, tylnym elementem wzmacniającym. Nanosimy klej HT Glue w miejscu łączenia elementów konstrukcji z przednią płytą. Płytę z klejem montujemy i przykręcamy do bocznych ścian oraz wzmocnienia Stabica Support. Następnie tylną w identyczny sposób.
Teraz wymierzamy górne zamknięcie zabudowy, tak by wyciąć w niej otwór na przewód kominowy. A co ma do powiedzenia nasz instalator?
Wymierzając górne zamknięcie zabudowy, pamiętaj, aby otwór wylotu kominowego był o pół centymetra większy dla zachowania swobodnego przepływu ciepłego powietrza.
Nakładamy klej na górne odcinki zabudowy i kładziemy pierwszą część płyty z klejem także na krawędzi, która złączy obie płyty. Teraz od spodu zamknięcia przyklejamy pas wzmacniający i przekręcamy go wkrętami Fix 50. Taki sam element mocujemy po drugiej stronie komina. Czas na drugą płytę. Skręcamy zamknięcie z konstrukcją i sama zabudowa jest już gotowa. Teraz wykreślamy miejsce na kratki dolotu i wylotu powietrza. Dla ułatwienia wycinania nawiercamy otwory na ostrze piły. Wycinamy otwory na dole zabudowy na kratkę dolotową, a na górze na wylotową. Posłuchajmy kolejnej porady.
Przed przystąpieniem do kolejnych etapów prac gruntowania i siatkowania zabezpiecz wkład folią, żeby uniknąć zabrudzeń.
Na powierzchnię zabudowy nanosimy wysokotemperaturowy grunt Stabica LCHT Primer. Po odczekaniu 30 minut możemy wymieszać klejąco-zbrojącą zaprawę Stabica Mortar z wodą zgodnie z instrukcją. A co na to instalator?
Po pierwszym mieszaniu zaprawy warto dać jej 5-10 minut, aby uzyskała prawidłową konsystencję. Za chwilę przemieszamy ją ponownie i naniesiemy na zabudowę.
Wykonujemy dwa mieszania w odstępie 5, maksymalnie 10 minut. Teraz przy pomocy pacy równomiernie okładamy zaprawą naszą zabudowę.
Dokładamy siatkę zbrojeniową Stabica Mesh do powierzchni każdego boku i ponownie nanosimy zaprawę. Gdy zabudowa jest już sucha, na jej krawędź nanosimy masę szpachlową Stabica Finish. Teraz zatapiamy w niej aluminiowy narożnik. Dociskamy go, wyrównujemy gładź i sprawdzamy zachowany pion. Możemy ponownie nanieść masę i wyrównać powierzchnię rogu. Taki sam proces powtarzamy na wszystkich krawędziach zabudowy.
Gdy osadzone narożniki wyschły, możemy obłożyć masą szpachlową całą powierzchnię systemu. Po upływie 24 godzin nakładamy drugą warstwę masy i dokładnie rozprowadzamy ją po całej powierzchni systemu. Szybka wskazówka?
Sprawdź, czy po wyschnięciu zabudowy jej powierzchnia jest równa. Jeżeli nie, to jej ewentualne ubytki możesz zniwelować delikatną warstwą masy Stabica Finish.
Jak widzicie, podczas schnięcia w naszym studio powstała podłoga, więc zabezpieczamy ją przed dalszymi pracami. Teraz drobnoziarnistym papierem ściernym szlifujemy wierzchnią powłokę, by uzyskać idealnie gładką powierzchnię. Preparatem LCHT Primer dokładnie gruntujemy zabudowę. Gdy primer wysechł, przy pomocy wałka dwukrotnie malujemy zabudowę z przerwą na schnięcie. Zabudowa wyschła, więc możemy usunąć folię zabezpieczającą wkład kominkowy. Montujemy blendę dekoracyjną i drzwiczki. Teraz ramkę od wlotu powietrza i samą kratkę dolotową. Tak samo z wylotem. Ramka, kratka i zabudowa jest kompletna. Możemy zdjąć folię z podłogi I gotowe. Wszystkie wykorzystane w tym montażu produkty od firmy Stabica dają naprawdę niesamowity efekt. A skoro klienci marzą o wzbogaceniu wnętrza o takie rozwiązania, to Ty jako instalator teraz na pewno sprostasz ich oczekiwaniom. Niepalne, bezwłókniste, lekkie i ciepłe płyty kominkowe Stabica LC600 od teraz w Twojej ofercie? Napisz do nas i zostańmy partnerami. Tymczasem daj łapkę w górę pod tym filmem i zostaw subskrypcję. Do zobaczenia!